Wirujące święto tańca, barwna parada z okazji Święta Trzech Króli czy zapierające dech w piersiach pokazy teatrów plenerowych. Toruńska Agenda Kulturalna z siedzibą w Krzywej Wieży porusza kulturą przez cały rok.
Toruńska Agenda Kulturalna powstała w roku 2011 i od tego roku zajmujemy się organizacją wielu imprez kulturalnych, działaniami edukacyjnymi. Naszą jakby specjalnością są wydarzenia plenerowe.
Pomnik Mikołaja Kopernika i wejście na ulicę Szeroką w tej scenerii. W 2014 roku otworzyliśmy szóstą edycję Bella Skyway Festival niesamowitą instalacją włoskiej grupy Mariano Light. Takich niesamowitych, spektakularnych instalacji na Bella Skyway Festival co roku jest kilkanaście w różnych miejscach zespołu staromiejskiego w Toruniu. Można odkryć różne ciekawe rzeczy. Mamy mappingi 3D, mamy artystyczne prezentacje, mamy performance'y i świetlne rzeźby, a to wszystko przekłada się na efekty. Tym efektem jest zainteresowanie publiczności i zachwyt publiczności. Co roku w lipcu w plenerach toruńskiego Rynku Nowomiejskiego aktorzy z seriali, filmów i teatru prezentują filmowe piosenki, które wszyscy znamy. Piękne orkiestrowe aranżacje, nazwiska z pierwszych stron filmowych gazet, no i utwory, o których nie sposób nie pamiętać. Zawsze w lipcu w Toruniu Festiwal Piosenki i Ballady Filmowej. Studio telewizyjne, kamery, warsztat pracy dziennikarza i reportera. Na co dzień obserwujemy efekty ich pracy, ale dzięki odbywającemu się w kwietniu w Toruniu, a organizowanemu wspólnie przez miasto Toruń, Toruńską Agendę Kulturalną i Telewizję Polską Festiwalowi Sztuki Faktu możemy zajrzeć za kulisy. Najlepsze reportaże i dokumenty, najlepsi reportażyści i dokumentaliści spotykają się w Toruniu, tutaj dyskutują o swojej pracy i pokazują, jak ona wygląda od kulis. Warsztaty, spotkania, prezentacje, wszystko, co chcielibyśmy wiedzieć na temat sztuki przedstawiania informacji, sztuki przedstawiania faktu. Festiwal Sztuki Faktu zawsze w Toruniu, zawsze w kwietniu.
Toruńska Agenda Kulturalna dba również o lokalnych artystów i animatorów kultury. Dzięki mikrowsparciu realizuje się m.in. dziesiątki działań edukacyjnych, publikacji i warsztatów.
Toruńska Agenda Kulturalna odnosi naprawdę duże sukcesy, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków zewnętrznych. Wystarczy powiedzieć, że jesteśmy jedyną instytucją w Polsce, która jest partnerem w aż 3 projektach, które są finansowane z młodego programu Kreatywna Europa.